Witam wszystkich oglądających. Tak jak wcześniej wspominałem, przyszła pora na to, aby pokazać kilka ataków. Od razu wspomnę, że film będzie łączony, ponieważ nie zdołam uchwycić wszystko w jednym filmie. Ja chciałem zawsze zamieścić dużo tych ataków, a żeby nie było, że tylko jeden atak mi wyszedł i po prostu pokazać różne sytuacje, jakie mogą nas spotkać. Więc dzisiaj, w dzisiejszym dniu pokażę atak na wioskę dość mocną. W sumie nawet jest ten multi-armatka. Król, 10 level, no chyba to jest, nie licząc murów, maksymalny poziom rozbudowania. Tak to wygląda. <clears throat> Na pierwszy rzut oka być może pułapki, być może Tesle są słabe. Niemniej jednak wioskę uważam za mocną. No i dobra, ja tutaj pokażę w zasadzie tylko kilka kluczowych elementów, a resztę już sobie sami jakby ułożycie w głowie, jak wasze ataki właśnie przy użyciu tego składu mogą wyglądać. A więc dobrze, pierwsza rzecz, na jaką my musimy zwrócić uwagę baczną, to jest Clan Castle. Musimy wyciągać Clan Castle. Bez wyciągania CC ten atak będzie nieudany. Moje, że tak powiem, próby ataku bez wyciągania CC tym składem kończyły się zazwyczaj gwiazdką, dwiema gwiazdkami, raz fartem weszły trzy. Także wyciągnięcie CC, sprowadzenie tego CC w bezpieczne miejsce, czyli wystawienie tego, co tam się znajduje dla smoków. Tutaj w ogóle inaczej zrobiłem. Dobrze, lećmy powoli. Wyciągnięcie CC, wystawka i rzuciłem króla po to, aby wziął na siebie ciosy tego smoka. No i tak powinno to wyglądać. No, po co mi ten król tak naprawdę? Mogłem go gdzieś puścić bokiem, ale ja wolałem utrzymać przy życiu wszystkie smoki i uważam, że jest to rozsądniejsze. No i dobra. Są smoki, są balony. I ja nie wiem, czy dla was mówiłem, ale lepiej jest, myślę, jakby żebyście sami popatrzyli i wyciągnęli wnioski z tego ataku. Natomiast ja, tak jak już mówiłem, pokazuję dla was najważniejsze kwestie. Smoki i balony tutaj puściłem tak mniej więcej po szerokości, w jakiej były budynki obronne. No i dobra, lecimy dalej. Są dwa rage.
Trzeci Air Defense. Idą balony z Clancast. Tak, i znowu ta droga do trzeciego Air Defa. Mogą skręcić również balony tutaj, no ale zobaczmy, jak to poszło. Skręcają tutaj, ale właśnie następny obiekt, kiedy już tutaj ta łuczniczka została rozbita, to jest właśnie Air Defense. Lećmy. No widzę, że Tesle wcale nie są słabe tutaj. No i tyle. Nie było na rogach ani jednego boba budowniczego, więc atak był no bardzo łatwy. O, jeszcze tutaj taki gratis bonus, czyli trucizna. No i cóż, tak jak mówię, film będzie łączony, także na dziś kończę i tyle.